Kiedy mówimy o wojnie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, o wojnie Polski z Niemcami zaczynającej się pierwszego września, wiele osób może mieć na myśli, biorąc pod uwagę przyczyny tego konfliktu, fakt, który często jest podawany, czy to w podręcznikach do historii, z których uczą się młodzi ludzie, czy też przy okazji rocznic wybuchu wojny w różnych artykułach czy programach w różnego rodzaju mediach, że tak naprawdę ta wojna wybuchła, ponieważ Niemcy postawili różne żądania co do wolnego miasta Gdańska, na które Polska nie mogła się zgodzić, że to było wręcz coś niebywałego, że była to próba podporządkowania sobie Polski i że wszystkie decyzje, które podejmowali wtedy rządzący, a głównie to był Józef Beck i Rydz-Śmigły, oczywiście trzeba też pamiętać o prezydencie, to głównie cztery osoby były najważniejsze wtedy, czyli Józef Beck, premier, prezydent Mościcki i Rydz-Śmigły. A więc odnosząc się do tych osób, które wtedy miały realną władzę do podejmowania różnego rodzaju decyzji, to też takie jest przekonanie, czy z taką narracją możemy się spotkać, że w zasadzie to wszystkie te decyzje, które były wtedy podejmowane, były tylko i wyłącznie mające na celu dobro Polski i że w zasadzie Józef Beck nie mógł nic innego zrobić i nie było innych powodów, dla których podejmował takie, a nie inne decyzje. Trzeba też zauważyć, że często i głównie wskazuje się jako decydenta w tych sprawach właśnie Józefa Becka. Tymczasem, kiedy bliżej przyjrzymy się tej sprawie, to okazuje się, że nie jest to takie proste i sprawa jest bardziej skomplikowana, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę politykę wewnętrzną, sytuację w Polsce na przełomie trzydziestego ósmego i trzydziestego dziewiątego roku, jak również zbliżające się wybory w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Miały to być wybory prezydenckie, ale warto pamiętać, że spodziewano się, iż Mościcki ustąpi i wybory będą przeprowadzone wcześniej. Musimy pamiętać, że marszałek Rydz-Śmigły miał własny obóz, który był jego zapleczem politycznym. Na drugim końcu bieguna był Walery Sławek, który został marszałkiem Sejmu, wrócił do polityki. Trzeba o tym pamiętać, jeśli chodzi o ten obóz tak zwanej sanacji, że nie była to jednolita formacja, tylko również i tam były sprzeczne interesy i różnego rodzaju obozy poparcia, które popierały różne osoby. Trzeba też pamiętać, w jakiej atmosferze przyszło funkcjonować Józefowi Beckowi i innym uczestnikom tamtych wydarzeń.
Jeśli chodzi o połowę tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, kiedy to już było po zajęciu Zaolzia i Rydz-Śmigły uwierzył w niezwykłą siłę polskiej armii, poza tym w społeczeństwie polskim, w całym narodzie zapanował wielki entuzjazm. To było wydarzenie, które nie miało aż takiej wagi, ale wydawać by się mogło, że Polska odniosła niezwykle ważny sukces militarny przez zajęcie Zaolzia, co podbudowało pozycję marszałka Rydza Śmigłego. Dodatkowo były przeprowadzone wcześniejsze wybory do Sejmu i Senatu, o których jeszcze będziemy za chwilę mówić, dlaczego tak się stało. Natomiast w tych wyborach przeprowadzonych w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku obóz Zjednoczenia Narodowego, czyli ten obóz, który popierał Rydza Śmigłego, uzyskał siedemdziesiąt procent poparcia całego społeczeństwa. Również nie udało się nawoływanie opozycji do bojkotu tych wyborów. To właśnie wtedy Rydz-Śmigły mógł poczuć się bardzo pewnie. Musiał na pewno mieć w pamięci zbliżające się wybory prezydenckie. W tej atmosferze euforii i poczucia dużej siły zaczęły dochodzić do kierownictwa państwa, w tym do Rydza Śmigłego, ustalenia, które wcześniej polska dyplomacja, w tym Józef Beck, poczynił z Niemcami. A więc kiedy w końcu października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku między innymi Rydz-Śmigły mógł już dowiedzieć się o tym, że ustalenia z Niemcami są takie, że tak naprawdę będą one prowadziły do włączenia Gdańska do Rzeszy, to kiedy weźmiemy pod uwagę tą atmosferę euforii w całym społeczeństwie, mogło to być odebrane przez całe kierownictwo państwa polskiego jako klęskę Polski. Na tą sprawę też zwracał uwagę profesor Grzegorz Górski w swojej książce o wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i również podkreślał to, że ta sprawa mało jest poruszana, a wydaje się bardzo istotna. To, że wtedy w Polsce panował nastrój mocarstwowości, poczucia wielkiego zwycięstwa, również biorąc pod uwagę fakt, że prawdopodobnie również Rydz-Śmigły musiał zdawać sobie sprawę z pewnych ustaleń odnośnie Słowacji, że Polska w razie załatwienia przez Niemców sprawy czechosłowackiej ma obiecaną Słowację, to mogło to prowadzić do tego, że szczególnie kręgi wojskowe skupione wokół Rydza Śmigłego i sam Rydz-Śmigły mógł odbierać sprawę załatwienia problemu Gdańska jako słabość, to poczucie mocarstwowości Polski mogło też odebrać pewne racjonalne działania czy decyzje, jeśli chodzi o politykę wobec Niemiec. Dlaczego tak mogło naprawdę być? Warto tutaj zauważyć, że w połowie września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Śmigły Rydz mówił, że nie widzi w jakiejkolwiek perspektywie wojny z Niemcami. Ciekawe jest, że miesiąc później biskupowi Józefowi Gawlinie mówił, że jest gotowy bić się z Niemcami nawet na wariata.
Teza o tym, że na Rydza Śmigłego wpłynęły te wydarzenia, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, jak zajęcie Zaolzia, ta cała atmosfera i ta szybka zmiana miesiąc czasu, kiedy Rydz Śmigły twierdzi, że nie ma problemu z Niemcami, a później, że będzie się bił z Niemcami na wariata i że nie dopuszcza myśli o oddaniu Gdańska Niemcom, rzeczywiście była prawdziwa, ale co więcej, musiała spowodować, że Józef Beck musiał wycofać się z własnych wcześniejszych ustaleń z Niemcami i były to ustalenia, które Polska też wysuwała, jeśli chodzi o załatwienie całości problematycznych spraw z trzecią Rzeszą, co było w pewnym sensie siłą Polski. Rydz Śmigły wytworzył w następnych tygodniach i w miesiącach presję na to, żeby iść na konfrontację z Niemcami. Było to dla niego na rękę politycznie, biorąc pod uwagę dalej zbliżające się wybory prezydenta Polski, jak również mówienie, że polityka Becka doprowadzi do oddania Gdańska Niemcom. Propaganda obozu Zjednoczenia Narodowego, obozu politycznego marszałka Rydza Śmigłego cały czas działała, wzmacniała jego pozycję. Pokazywała też polskiemu społeczeństwu, polskiej opinii publicznej, że Polska jest gotowa do wojny o Gdańsk. To z kolei zamykało Józefowi Beckowi drogę do poszukiwania jakiegoś kompromisu z Niemcami. Taki nacisk wewnętrzny ze strony Rydza Śmigłego i jego obozu mógł też mocno negatywnie wpływać na decyzje, które podejmował wtedy Józef Beck, a musiał się z nimi liczyć jako wychodzące od praktycznie być może najsilniejszego politycznie człowieka w Polsce. Dlatego musimy pamiętać, że w połowie tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku oprócz ważnych wydarzeń na scenie międzynarodowej doszło do bardzo ważnego starcia w obozie rządzącym, czyli w obozie sanacyjnym. Prezydent Mościcki oświadczał, że złoży urząd wcześniej, a kadencja kończyła się w kwietniu czterdziestego roku. Prezydent tak naprawdę był najważniejszy w państwie, jeśli chodzi o uprawnienia pod względem tego, co mówiła ówczesna konstytucja. Oczywiście jest taka narracja, że to Śmigły Rydz miał być tym oczywistym i jedynym następcą na stanowisku Mościckiego, ale okazuje się, że nawet w samym obozie władzy to nie było aż tak mocno akceptowane. Po zajęciu Zaolzia Rydz Śmigły cieszył się dużą popularnością w społeczeństwie polskim, ale niekoniecznie to przekładało się na obóz sanacyjny. Musimy tutaj też wziąć pod uwagę, że zgodnie z ówczesnym prawem prezydenta wybierało zgromadzenie elektorów, w skład którego wchodziło siedemdziesięciu pięciu przedstawicieli parlamentu wybieranych przez Sejm i Senat. Wybrany człowiek przez to zgromadzenie elektorów, jeśli uzyskał bezwzględną większość głosów, stawał się prezydentem Rzeczypospolitej, chyba że kończący urzędowanie prezydent wskazał innego kandydata.
I w takiej sytuacji przewidywano przeprowadzenie wyborów powszechnych pomiędzy tymi dwoma kandydatami. To jest bardzo ważne i o tym trzeba pamiętać w kontekście tej sprawy, o której mówimy. Trzeba więc pamiętać, że w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Walery Sławek wraca do bieżącej polityki, wchodzi z powrotem do gry i staje się marszałkiem Sejmu. W zasadzie parlament, wtedy Sejm i Senat, pochodził jeszcze z czasów, kiedy był szefem bezpartyjnego bloku wspierania rządu, czyli można powiedzieć, że Sejm i Senat był zdominowany przez ludzi pułkownika Sławka, jak również jego bliskiego współpracownika Aleksandra Prystora. A skoro Sławek był przeciwny Rydzowi Śmigłemu, to nie mógł on czekać na kwiecień czterdziestego roku, ponieważ kadencja obu izb wygasała dopiero we wrześniu czterdziestego roku. A zatem trzeba było przejąć władzę przez obóz Zjednoczenia Narodowego. Tym bardziej, że nie było takie pewne, czy nie mógł mieć gwarancji, że Mościcki na pewno wskaże Rydza Śmigłego. Dlatego odbyły się wybory wcześniejsze w trzydziestym ósmym roku. Mimo że Śmigły-Rydz się wahał, to zaakceptował to, żeby jesienią przeprowadzić wybory. Wtedy w najgorszym razie dla Rydza Śmigłego, gdyby Mościcki wskazał innego kandydata, to biorąc pod uwagę fakt, że w wyborach już zdobywa większość O Z N, czyli obóz popierający Rydza Śmigłego, to w tym najgorszym wypadku odbyłyby się wybory powszechne między Rydzem Śmigłym a ewentualnie kimś innym wskazanym przez Mościckiego. Dlatego zajęcie Zaolzia było bardzo ważne dla Rydza Śmigłego. Wykorzystał on euforię w polskim społeczeństwie, że warto legitymizować parlament wysokim poparciem społecznym. W ten sposób sanacja godzi się na te wybory do parlamentu. Zmieniają się ludzie w Sejmie i Senacie, którzy już nie są z nadania Walerego Sławka, tylko w większości są to członkowie obozu Zjednoczenia Narodowego popierające Rydza Śmigłego. W ten sposób Rydz Śmigły sobie niejako gwarantował, że zgromadzenie elektorów na pewno wskaże na niego. Jednak groziła dalej sytuacja, w których będzie trzeba stanąć do wyborów powszechnych. Prawdopodobnie przeciwnikiem byłby Walery Sławek. Takie nastawienie Rydza Śmigłego, który idzie na konfrontację z Niemcami, do tego jeszcze dochodziło fakt podporządkowania sobie przez Polskę Litwy, było obliczone właśnie na te wybory powszechne, które mogły być nie tylko w kwietniu czterdziestego roku, ale nawet wcześniej, bo tak deklarował Mościcki. Pułkownik Beck był powiązany ze Sławkiem, był liderem tak zwanej grupy pułkowników, więc w atmosferze tej politycznej walki wewnętrznej, walki w samym obozie władzy, musiał starać się dostosować politykę swoją zagraniczną do tego, co się dzieje w kraju.
Można więc powiedzieć, że stało się najgorzej, jak mogło się stać, ponieważ wpływ polityki wewnętrznej, różnego rodzaju zagrania obozu Rydza-Śmigłego i jego samego, przygotowywanie się do ewentualnych wyborów powszechnych wpłynęło na zachowanie Becka i na podejmowanie decyzji w polityce zagranicznej wobec Niemców. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, na początku tego roku i później były uzgodnione z Niemcami ważne sprawy, między innymi Polska wyszła z tą inicjatywą załatwienia spraw wszystkich problematycznych, a Niemcy również wyszli z tą propozycją załatwienia globalnie całych wszystkich spraw, które Polska poruszała. W rozmowach, które toczył między innymi ambasador Lipski, też przewijała się ta sprawa Wolnego Miasta Gdańska, że tam prawa Polski będą zagwarantowane, ale w zasadzie Polska nie będzie się mieszała w samostanowienie Gdańska, co musiało prowadzić oczywiście do tego, że prędzej czy później Gdańsk będzie włączony do trzeciej Rzeszy. Beck dosyć szybko w kontaktach z Niemcami z tego rezygnuje. Miał nadzieję, że włączenie Gdańska do Niemiec będzie odsunięte w czasie, przynajmniej dopóki nie rozstrzygną się te najważniejsze sprawy w polskiej polityce wewnętrznej, czyli oczywiście chodziło o to, kto będzie prezydentem. Miał nadzieję, że też w jakiś sposób uda się przekonać Śmigłego Rydza do nowego rozwiązania, ale również Niemców. Dlatego też podjął tą próbę, czy postawił tą propozycję, która nie miała przemyślanych wszystkich szczegółów odnośnie współprotektoratu Niemiec i Polski nad Gdańskiem. Zapewne nie przewidział, że sprawa Gdańska zacznie się wymykać spod kontroli również ze względu na tą polityczną walkę o urząd prezydenta. Dlatego Beck wycofał się z wcześniejszych ustaleń co do możliwości pełnego samostanowienia Niemców w Gdańsku. Najgorsze było to, że minister spraw zagranicznych, wbrew wcześniejszym ustaleniom, sprowadził polsko-niemieckie relacje w zasadzie do załatwienia sprawy gdańskiej. Wcześniej siłą Polski było to, że wyszła z inicjatywą załatwienia wszystkich spraw problematycznych z Niemcami i Niemcy się też na to zgodzili. I to właśnie w takim podejściu można było uzyskać i wynegocjować z Niemcami jak najlepsze zabezpieczenie interesów Polski w Gdańsku i jak najlepsze decyzje ze strony Niemiec. A więc wcześniej były poczynione ustalenia z Niemcami, że będą załatwione wszystkie sprawy polsko-niemieckie, nazwijmy to w jednym pakiecie, i to była siła Polski w tym względzie, a teraz nagle Beck mówi o jakimś współprotektoracie, co mogło osłabić Polskę. Ale z drugiej strony, gdyby Niemcy się zgodzili na to, byłby to jednak z pewnego punktu widzenia sukces Becka, bo by odsunął zagrożenie konfliktu polsko-niemieckiego i mógłby poczekać też na to, co się stanie w polskiej polityce.
To wycofanie się Polski dość szybkie z wcześniejszych ustaleń musiało zirytować Ribbentropa, bo na pewno było trudno zrozumieć Niemcom, dlaczego Polacy wycofują się z ustaleń, które wcześniej sami zaproponowali. Jednak zrozumieli, że takie stawianie sprawy przez Polskę stawia ich tak naprawdę w lepszej sytuacji i że w końcu uzyskają od Polski satysfakcjonujące rozwiązanie. Beck też używał w rozmowach z Niemcami takich dwóch określeń. Rząd polski, żeby odróżnić jego własne stanowisko od stanowiska wszystkich czynników decydujących, a w tym chodziło też, żeby dać do zrozumienia Niemcom, że chodzi o Rydza Śmigłego i Niemcy dobrze rozumieli taką terminologię i o co w tym chodziło Beckowi. Co ciekawe, Niemcy to zrozumieli, jaka jest sytuacja wewnętrzna w Polsce i dawali do zrozumienia ministrowi spraw wewnętrznych, że są gotowi poczekać. Świadczyło też o tym między innymi, że na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odbywały się przygotowania do spotkania z Hitlerem i nie odbywały się one, wbrew tego, co niektórzy mogą sądzić teraz, czy mówić, że tam była już jakaś nerwowa atmosfera, czy że na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler żądał jakiejś bezwarunkowej kapitulacji Polski. Było to raczej już tworzone później, po tych wydarzeniach z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez ludzi, którzy chcieli dopasować sobie te wydarzenia do działań, które podjęli bądź nie podjęli wtedy, które mogły zabezpieczyć Polskę przed tym, co się stało, czyli przed wybuchem wojny. Poza tym Beck pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku był raczej optymistą i zakładał, że dalej będzie możliwe prowadzenie negocjacji, których ostatecznym celem jednak w relacjach polsko-niemieckich pozostawał ten program załatwienia wszystkich spraw polsko-niemieckich. Można więc powiedzieć, że zamiast tego programu najpierw zdecydowano się w relacjach polsko-niemieckich na działania, nazwijmy to, idące małymi krokami i rozwiązywania różnych drażliwych kwestii, a nie żeby rozwiązać wszystkie problemy jednorazowo, jednocześnie. Ale tak jak wcześniej wspomnieliśmy, nawet ta metoda tych drobnych kroków miała prowadzić do ostatecznego załatwienia wszystkich spraw polsko-niemieckich, szczególnie tych drażliwych. I Niemcy też dobrze rozumieli, że to wycofanie się Becka z wcześniejszych ustaleń wynikało z tego, że miał taką sytuację w kraju. Tym bardziej, że sam ambasador niemiecki w Polsce powiedział Beckowi i podkreślił to, że minister Ribbentrop w pełni rozumie, że Gdańsk jest zagadnieniem, w którym stanowisko Polski jest zdecydowane i że Polska nigdy nie zgodzi się na radykalne jego załatwienie. Ambasador cieszy się, że po rozmowie z Lipskim jego minister należycie to zrozumiał.
Widać z tego, że Niemcy chcieli odłożyć w czasie załatwienie tych wszystkich spraw i również zrozumieli to, że Beck wycofał się z tych ustaleń dotyczących Gdańska, które prowadziły do włączenia tego miasta tak naprawdę do Rzeszy, do samostanowienia mieszkańców o swoim losie, bo wiedzieli, że sytuacja polityczna wewnątrz Polski jest taka, a nie inna i że Beck ma trochę związane ręce i musi patrzeć się na to, co się dzieje w kraju. Naciski Rydza Śmigłego, szczególnie tego obozu związanego z Rydzem Śmigłym i to, co stało się później, pokazują, że wpływ polityki wewnętrznej, wybory prezydenckie, ambicje polityczne Rydza Śmigłego, ta zawierucha, jeśli chodzi o stanowisko prezydenta Polski, miała wpływ na poczynania Becka i później Beck też popełniał różne błędy. Z kolei nacisk Rydza Śmigłego na pójście na konfrontację z Niemcami, to zmienienie stanowiska o sto osiemdziesiąt stopni w ciągu miesiąca, że nie widział problemu z Niemcami, a później mówił, że chce się bić na wariata z nimi, pokazuje, że on miał w pamięci te wybory prezydenckie, w jaki sposób społeczeństwo reagowało na zajęcie Zaolzia i w jaki sposób mogłoby być odbierane, co wynegocjował Beck, czyli ten sposób załatwienia wszystkich spraw jednocześnie związanych z, również z Gdańskiem, gdzie wszystko wskazywało na to, że Polska godziła się, tak jak była to mowa w negocjacjach, na to, że Gdańsk i mieszkańcy Gdańska będą jednak stanowić sami o sobie, co w konsekwencji musiało prowadzić do włączenia tego miasta do trzeciej Rzeszy. A zatem polityka wewnętrzna i wybory prezydenckie, ambicje polityczne różnych ludzi wydaje się, że miały duży wpływ na to, co działo się również w negocjacjach z Niemcami i do czego też w końcu to doprowadziło. Oczywiście nie były to jedyne czynniki, natomiast miało to, jak widać, duży wpływ i warto o tym pamiętać. Zapraszam do komentowania. Oczywiście, jak zwykle, proszę o komentarze kulturalne, bez przekleństw. Dziękuję za subskrybowanie kanału, do czego zachęcam, za lajkowanie, udostępnienie tych materiałów. Zachęcam też do takiego udostępniania, żeby coraz więcej osób mogło się zapoznawać z tymi kwestiami i tematami. Można również wspierać ten kanał przez między innymi portal BuyCoffe, gdzie można postawić wirtualną kawę bez subskrypcji jednorazowo, czy portale Patronite lub bezpośrednio na YouTube. Linki są w opisie tego filmu. Jeśli więc podoba Wam się ten kanał i praca, w którą wkładam, tworzenie tych materiałów i żeby kanał mógł się dalej rozwijać, jeśli macie taką możliwość i chęć, to zapraszam do takiego wspierania. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.